Ale to nie jest judo ani koszykówka.
Cytując klasyka M M A, panowie. No nie spodziewajmy się zbyt wiele pojedynku, ale z drugiej strony co do stracenia ma Milanović, a zawodnik, który ma no absolutnie nic do stracenia, zawsze będzie groźny, także tutaj musi Pudzian cały czas być bardzo, bardzo czujny. No, zobaczmy, co też się wydarzy.
Oczywiście wiedzą Państwo, dlaczego nie doszło do walki z Osamem Bombardierem Dią. On wylądował w szpitalu w ciągu trzech czterech godzin. Zorganizowano zastępstwo. Nikola Milanović amatorsko trenuje M M A już od kilku lat. Nie stoczył żadnej zawodowej walki, bo nigdy mu na tym nie zależało.
O tak, będzie chciał skorzystać jednak ze swojego judo, ze swojego sambo. Duży spokój Mariusza na tej siatce. Próba rzucenia, przejście, no, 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 trzymał się siatki.
Trzymał się, trzymał się siatki, a w tej chwili jest szansa na to, żeby zakończyć to szybko.
No tak.
Nie będziemy się tym ekscytować, bo wynik tego pojedynku był do przewidzenia.
Ale za to przybyć z Raciczem.
Palce lizać. Dawać mi to jeszcze raz.
Tak jest.